Jak zbudować biznes idealny dla siebie? W tym filmie opowiem Ci o tym, jak doszedłem do tego, jak ma wyglądać mój własny biznes i opracowałem taką ścieżkę budowania biznesu na własnych zasadach. I y, tym pierwszym krokiem jest właśnie określenie tych zasad. I kiedy kilka lat temu budowałem biznes od zera, to zadałem sobie to pytanie. Usiadłem po prostu z czystą kartką i długopisem i zadałem sobie to pytanie, jakie kryteria ma spełniać mój biznes, takie, żeby wspierał moje życie i żeby kiedy on już zacznie funkcjonować, będzie się rozwijał, to żeby mi ten biznes się podobał. To znaczy, żebym ja chciał w nim pracować przez długie lata, żebym nie szukał nic, nic innego, żeby to była moja najlepsza, wymarzona praca w życiu. Więc jakie on powinien spełniać kryteria? I na przykład jednym z nich było to, że będę mógł tą pracę wykonywać zdalnie, z dowolnego miejsca na ziemi. To znaczy, że elementem tego biznesu nie będzie konieczność na przykład prowadzenia szkoleń stacjonarnych albo osobistych spotkań z moimi klientami. I tak jak kiedyś prowadziłem mentoring, czy dawałem konsultacje i odwiedzałem moich klientów w biurach, to szczególnie po pandemii postawiłem sobie ten warunek, że mnie interesuje taki rodzaj pracy, gdzie to nie jest konieczne, gdzie wszystko mogę zrobić online. To jest jeden z warunków. Inny to taki, że zawsze będę przyjmował wpłaty z góry. Co więcej, będę je przyjmował za pośrednictwem takiego koszyka online, dzięki czemu moja administracja będzie bardzo uproszczona, to znaczy klient w momencie, kiedy dokonuje wpłaty za dowolny program czy usługę, automatycznie dostaje fakturę. Jeżeli są na przykład w modelu subskrypcji pobierane kolejne wpłaty, to automatycznie dostaje kolejne faktury, bo jego dane są zapamiętane i dzięki temu moje obowiązki na styku z biurem rachunkowym są minimalne, ale również w ogóle nie posiadam funkcji windykacji, nie muszę ścigać osób, które zalegają z płatnością. Po prostu nie współpracuję z takimi osobami i akceptuję to, że nie wszystkim się to podoba, ale to automatycznie eliminuje takie osoby z mojego kręgu potencjalnych klientów i to jest po prostu moja wewnętrzna decyzja, że ja tak preferuję prowadzić swoją firmę i dzięki temu ona z każdym krokiem <clears throat> i z każdym rokiem staje się coraz lepsza i coraz bardziej przyjazna i coraz bardziej wspierająca moje życie. Także to są takie zasady, które ja zacząłem określać dla siebie i no, umówiłem się sam ze sobą, że nie będę ich łamał. Że nawet jeżeli ktoś będzie bardzo prosił albo podawał jakąś wyjątkową sytuację, wyjątkowe okoliczności, to po prostu nigdy nie będę przekraczał swoich własnych zasad. Dzięki temu tworzę biznes, który bardzo mi się podoba, codziennie chcę go robić, chcę wstawać z łóżka, siadać do pracy, a w niedzielę wieczorem myślę o tym, co mnie czeka w poniedziałek i oczekuję naprawdę z dużą radością tych poniedziałków, a nie jak niektórzy, którzy narzekają na to, że weekend jest tak krótki. Kolejna rzecz, którą zdecydowałem, to co lubię robić, a czego nie lubię robić. Czyli nie, nie uzależniam mojego poziomu satysfakcji od tego, jak duży sukces ten biznes odniesie, ta firma, tylko oczekuję, że praca na co dzień będzie mi sprawiała satysfakcję. Czyli znowu stworzyłem kilka takich y, punktów sposobu pracy, którą preferuję i takich rzeczy, których nie lubię robić i że ich nie będę robił. Czyli chodzi o to, żeby nie dać się jakimś okolicznościom czy osobom, które na coś namawiają, poprowadzić w takim kierunku, żebym zaczął budować firmę, której nie lubię albo nie lubię w niej sam jako właściciel pracować. I to prowadzi do frustracji, do jakichś nerwów, do stresu. Więc biznes na własnych zasadach polega na tym, <clears throat> przepraszam, że eliminujemy tego typu niedogodności. I trzecie pytanie, które sobie zadałem, to z kim lubię pracować? I również postanowiłem sobie, obiecałem sobie, że nie będę nigdy podejmować współpracy z osobami, z którymi nie jestem w stanie nawiązać dobrego kontaktu. Jeżeli nie ma między nami chemii, nie rozmawia nam się dobrze, nie, jest, nie widzimy, że możemy nawiązać relacje, to nigdy takiej współpracy nie zaproponuję, bo wiem, że później ja się będę męczył. I to są pewnego rodzaju takie ograniczenia, które oczywiście można powiedzieć z jednej strony no trochę utrudniają na przykład zwiększanie dochodów. No okej, ale jeżeli tą pracę mam wykonywać przez następne dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści lat mojego życia i tak, żebym nigdy nie musiał szukać innej albo nie myślał o tym, że muszę ten biznes zamknąć i zacząć nowy, zamknąć nie dlatego, że nie działa, czy nie dlatego, że nie dostarcza mi dochodów, tylko dlatego, że go nie lubię. Więc żeby wyeliminować taką sytuację, takie ryzyko, czy ograniczyłem swoje pole działania właśnie poprzez tego typu zasady i do tego bardzo Cię zachęcam, a potem jak już wdrożyć te zasady w życie, jeżeli jesteś zainteresowany czy zainteresowana, to zapraszam Cię do kontaktu, ponieważ przygotowałem całą ścieżkę B N W Z, biznesu na własnych zasadach, która umożliwi Ci wdrożyć w życie te zasady, które sobie określasz i zbudować taki biznes, który będzie najlepiej wspierał Twoje życie. Dzięki i do zobaczenia.